Cześć dziewczyny moje kochane, dzisiaj w trochę takim innym vlogu, nietypowym. Z reguły te moje vlogi są ładne, równe, e, często kręcone w studiu, więc wszystko jest takie och i ach. Natomiast dzisiaj pomyślałam, że nagram Wam takiego vloga z ręki, o, z telefonu, e, bo e, jest długi weekend czerwcowy e, i trochę się u mnie podzieje, ale e, jestem sama, bo Marcel pojechał z tatą nad morze do Sopotu. Karola jest w Stanach ze swoim mężem i siostrą. Moja najlepsza przyjaciółka, słuchajcie, jest na Ibizie, tak świetnie się bawi i naprawdę cieszę się, że oni wszyscy fajnie spędzają czas. Natomiast ja zostałam w Warszawie. No i teraz jest taki moment krytyczny, bo czas zacząć pakować wszystko i przenosić powoli do nowego domu. Więc troszkę Was tam zabiorę ze sobą, pokażę, co tam się wydarzyło, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko się dzieje. Tak, zabiorę Was po prostu ze sobą. Co będę robić, to po kawałku trochę nagram, ale od razu ostrzegam, to nie będzie super jakość, to będzie taki zwykły vlog. I od razu mogę pokazać jedną rzecz. Wory przezroczyste, które świetnie się sprawdzają przy przeprowadzce, bo wiadomo, co jest w środku, jakie ubrania. Tam ubrania, widzicie, oddaję znajomym, koleżankom, bo ja wszystko rozdaję jak zawsze. A tutaj moje rzeczy do przewiezienia do nowego domu. Także te worki plastikowe, przezroczyste, super sprawa. <laughs> Mam też inne rzeczy. A i coś muszę Wam po prostu pokazać. Chodźcie. I od razu pokazuję ten oto wielki karton. Karton po y, krześle obrotowym. Słuchajcie, byłam na spacerze z Bigosem i pan mm, wyrzucał ten karton do śmieci, <laughs> a ja zaczęłam krzyczeć, pan nie wyrzuca tego kartonu, pan nie wyrzuca, bo tutaj widzicie, upchałam y, buty. Buty tylko jesienne z kolekcji z Marko, bo nie wiem, czy wy wiecie, ja mam tych butów bardzo dużo, bo też chodzę w prototypach, bo szkoda mi wyrzucić, więc tego sporo jest. Też są jakieś tutaj, widzicie, zimowe. Także tak, już powoli wszystko pakuję. Podpisuję w ten oto sposób oksy, loki, biżu, <laughs> czyli do włosów, biżu, biżuteria, oksy, okulary. I tutaj też jakieś tam sobie opisałam, żeby było łatwiej, bielizna, sport. O, i tak zaczynam wszystko powoli pakować. A to jest ta mata chłodząca dla Bigosława, co jego mama przywiozła, ale trochę pogryzł. Także tak. Zapraszam Was ze sobą na vloga. No dobrze, znowu na budowie i prezentacja gotowej kuchni. Nie mam wszystkich szafek niestety, jak widzicie. Po prostu były niedostępne. No ale jakoś to jeszcze wytrzymamy. Mam nadzieję, że będą. Ikea popraw się, bo tutaj też mi brakuje. Ale już wszystko zamontowane, działa. Mm, mam też z Omniresa kran tutaj.
Taki zlew jak u Karoli, bo powiedziała, że dobry, że się sprawdza. I tutaj jeszcze nie wiem, co zrobię z tą ścianą, bo docelowo miały być dwie półeczki, ale może jeszcze zrobię tutaj szafki. Dam sobie czas, pomieszkam bez tych szafek tutaj i zobaczę, jak sytuacja, czy będę potrzebować więcej szafek, bo te tutaj są naprawdę całkiem konkretne, widzicie? Tutaj mam taką onerkę, że się naprawdę sporo zmieści. Tutaj widzicie, ciach, szafeczki się ładnie zamykają. Tutaj mam takie cargo na różne przyprawy. Także tych szafek trochę tutaj mam, nie narzekam. Wszystko mi się fajnie pomieści. Moja piękna kuchnia. I ta żarówka. A z takich wpadek i pomyłek, no to co tutaj się zadziało? No to się zadziało, że najpierw miałam kontakty, a potem zrobiłam projekt kuchni. Wy tak, dziewczyny, nie róbcie, ale pan mi tutaj zabudował ten kawałek kawałkiem blatu. No nic, życie. Pokażę Wam jeszcze, tutaj będzie też poprawiane, bo nie było odpowiednich zawiasów, ale tutaj będzie mój kącik kawowy i tak sobie będzie wyjeżdżać mój ekspres do kawy albo inny tam yy, gar kręcący obiady. Zobaczymy jeszcze, co tam będzie. I tutaj taka półka też, więc to bardzo fajnie wygląda, przyda się. Tak. No i tam też widzicie, pan no, robił co mógł, tak? Mam o, kontakt do ekspresu. No nic. No nic, no nic. Jest okej, jest okej. Oddychaj, Suzy. Dziewczęta, to nie, że ja źle gram, czy słabo gram w tenisa, to o rakietę chodzi. Trener dzisiaj mi dał inną. Hej. I ta jest, słuchajcie, dużo lepsza, dużo lepiej mi się ją gra, a to dlatego, że jest trochę cięższa i mam więcej siły w rękach. Także fajnie.
Jak ci idzie?
Ojej, ciężko bardzo, za długa przerwa.
Ciężkie powroty.
Nie, te lata już, ja nie wiem, jak ci siedemdziesięciolatkowie, osiemdziesięciolatkowie grają w tego tenisa, no ja naprawdę nie wiem, ja podziwiam, bo ja tam sobie ćwiczę mięśnie, niby coś tam, ale z kondycją kiepściutko, ale poprawimy. Jak się przeprowadzę tutaj bliżej ciebie, bliżej kotów, to będę przychodzić raz w tygodniu, obiecuję.
Jeszcze masz dużo czasu. Trzymamy za słowo.
Wrócimy, wrócimy do stałych treningów.
Super.
No. A ja jeszcze widzicie w stroju ym, tenisowym, ale na kawkę i ciasteczko. No, można zgrzeszyć z koleżanką. Kiedy my się ostatnio widziałyśmy, Luiza? Na takiej kawce? Wieki temu. Więc słuchajcie, jakby po treningu to ja mogę. Co tutaj jest? Tutaj co tam jest? Tam truskawka jest, jakaś tam lawenda posypana. No dajcie spokój, nic tam ten. Mleko, czyli tam kawa z mlekiem kokosowym, bez cukru. No co to jest? Tam parę kalorii, no dajcie spokój, no. A ploteczki tutaj łomiankowe, no trzeba nadrobić. Spacer numer dwa. Dzisiaj na moje stylizację nie patrzcie, bo ja dopiero z tenisa, w starych butach, ale piesek najważniejszy, bo już chciał bardzo, bardzo na spacerek.
Także tak wygląda ciociowe życie. Ciotkowe życie, cztery spacery dziennie. Miały być dwa. Karola oszukała. Korzystając z tego, że mam wolne, spotkałam się z dawno niewidzianą Małgosią, moją koleżanką, z którą znam się x lat. Już nie mówmy ile, bo naprawdę kilkanaście.
Nieprawda, nieprawda. Znamy się mało, bo mamy mało lat.
Bo mamy mało lat, jasne. Małgosia wiecznie młoda i piękna, ale y, Małgosia tutaj chciałaby sprzedać y, pewną taką teorię. Teorię hula hop dotyczącą ludzi i przestrzeni, tak? Powiedz nam coś więcej na ten temat, bo to ciekawe.
<laughs> Tak, Magda jeszcze tego nie słyszała. Więc tak, każdy człowiek ma swoją przestrzeń. I to jest tak, jakbyśmy chodzili sobie z takimi hula hop. Mamy ich kilka. Pierwsze hula hop to jest takie dosyć duże, to jest nasza taka przestrzeń towarzyska, gdzie wpuszczamy ludzi, z którymi czujemy się w miarę komfortowo i fajnie się nam z nimi przebywa. Drugie hula hop jest bliżej ciała, to jest nasza przestrzeń prywatna. Tutaj już mało kogo wpuszczamy. Trzecia przestrzeń, czyli to nasze trzecie hula hop, to jest nasza taka e, przestrzeń intymna. Tutaj już e, wchodzimy w takie relacje bardzo bliskie, dotykowe, poklepywanie, siadanie bardzo blisko. No i jest jeszcze takie hula hop bardzo blisko ciała, takie bardzo blisko ciała, czyli takie hula hop seksualne. I w zależności od ludzi, to jest e, i kulturowo, i mentalnie, e, w zależności od ludzi mamy różne te hula hop, więc moje hula hop prywatne ma około półtora, dwa metry.
Okej.
Twoje ma mniej.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Tak, ty, ty ludzi dotykasz, ja nie.
Tak, dokładnie.
E, więc e, w zależności od tego, czy kogoś lubimy, czy nie, e, to jeżeli osoba wejdzie w nasze pierwsze, drugie, trzecie, czwarte hula hop, odczuwamy komfort lub odczuwamy dyskomfort. I dla mnie na przykład to jest bardzo ważne w relacjach z ludźmi, bo jak ktoś wchodzi do mojego prywatnego tego hula hop, to ja jak czuję dyskomfort, to się cofam, e, staję się czasami niemiła. <laughs> E, I tak jest właśnie na randkach, czyli ktoś nam się może podobać wizualnie, e, jest dziesięć na dziesięć, jak z nim rozmawiamy, ale jeżeli wejdzie w tą naszą prywatną strefę, to nasze bliskie hula hop, coś nie klika, nie mamy tego komfortu, to już słuchajcie, choćby typ był sto na dziesięć, nie ma szans.
Mhm.
<laughs> I właśnie rozmawiamy tutaj o tej przestrzeni, bo hmm, mam takiego crusha, <laughs> który mógłby wejść we wszystkie moje hula hop,
Y no. <laughs>
<laughs> ale niestety nie wchodzi. <laughs> Jeszcze.
Ale wiesz co, abstrahując od y, Miłosnych hula hopów, to rzeczywiście dobrze, że mówisz taką rzecz, bo ja jestem z kolei taka bardzo dotykalska, jak y, widzisz, spotykamy się, to ja właśnie pacnę, y, wiesz, y, coś tam złapię, dotknę, a nie każdy przecież to lubi, prawda?
Tak, ja bardzo tego nie lubię e, i ty jesteś w mojej strefie prywatnej, jesteś zaakceptowana, możesz mnie dotykać, mi to nie przeszkadza.
Mhm. Okej, okej.
Możesz mnie przytulać, możesz tego, nie przeszkadza mi. Ale ktoś, kogo nawet bardzo lubię, ale mm, tak, ale coś nie pasuje mi w takiej osobie, to jest na tle komórkowym.
I nawet znasz dobrze? Mhm.
<laughs> Ja tą osobę mogę bardzo lubić, mogę ją znać dwadzieścia lat, ale jak wlezie w to moje hula hop prywatne, no nie.
Aha.
<laughs> No nie, to wtedy jestem, wiecie, keep distance.
Dziewczyny, ja jestem ciekawa waszej teorii, czy też tak macie, że lubicie trzymać dystans i też sobie tak dzielicie na takie właśnie hula hopy? Dajcie znać w komentarzu poniżej. A ja, świeży włos, jak zawsze u Romy od lat, ona się zajmuje moimi włosami i mam blond idealny, ale wy musicie zobaczyć to, bo moja Roma to jest prawdziwa artystka, maluje obrazy od jakiegoś czasu i naprawdę ma dziewczyna do tego talent. I teraz Roma, ty mówisz, co przedstawia ten obraz?
To jest wagina w formie kwiatu, kobiecość, intymność, sensualność.
Mhm. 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 Pięknie, bo ty w ogóle w obrazach przede wszystkim skupiasz się na kobietach i ich kobiecości, prawda?
Tak, dokładnie.
A ty może się pochwalisz książką, pokaż tutaj tę książkę. Zobaczcie, bo moja Roma była ostatnio w Londynie, zgadza się?
Tak.
Dostała nagrodę. Jaką nagrodę? Ojej, co to za nagroda? Opowiadaj.
To właśnie był zbiór z całego świata kobiet, które malują i zostałam wyróżniona spośród właśnie tych kobiet z całego świata.
Mhm. Mm, ale ty pokaż, jakim obrazem zostałaś wyróżniona tutaj, bo to jest jeden z najpiękniejszych obrazów. Zobaczcie, tu jest moja Roma, ciach. I tu jest ten obraz. Przepiękny. I to też obraz mówiący o kobiecości.
Dokładnie.
Przepiękny, przepiękny. Dobra, Roma, ale ty jeszcze idziesz o krok dalej, dziewczyno. I co ty zaprojektowałaś?
Zaprojektowałam teraz apaszki.
Tutaj nam pokaż. Zobaczcie, apaszka to jest wzór tej, tego obrazu.
Dokładnie. Każdy obraz ma swoje odwzorowanie w apaszkach, jedwabnych apaszkach.
Mhm, super pomysł. Więc y, apaszki, ale też y, poszetki. Mhm.
Poszetki, tak, dla mężczyzn, gdzie można sobie skompletować, oraz małe apaszki do torebki.
Ja jestem z Ciebie bardzo dumna. Podlinkujemy pod vlogiem, dziewczyny, i możecie sobie więcej zobaczyć twórczość. Dziewczyny, nigdy nie myślałam, że wizyty w Ikei będą dla mnie tak ekscytujące, bo teraz ekscytuję się szafą do Mojego pokoju nagrań. I tam jest trochę problem, bo jest taki gzymsik, więc tu mi pani pokazała, że możemy zrobić taką narożną. I sobie zrobię taką szafę, widzicie, tak rozkładaną, o, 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 narożną, oczywiście ze światłem. I tutaj tak sobie przykombinuję. Wtedy zamykamy tak, tak, o. I tak to będzie u mnie bardzo podobnie wyglądać w tym pokoju do nagrań. Pyk, pyk. I też sobie zrobię na taką biżuterię, tylko z takim innym wykończeniem, ale tak to mi się też przyda. Na jakąś taką biżuterię, drobne rzeczy. No, już się nie mogę doczekać. Robię porządki przed przeprowadzką w dokumentach, zdjęciach i tak dalej. I pokazały mi się zdjęcia. Ja nie wiem, który to był rok. dwa tysiące szósty, dwa tysiące, nie wiem, ósmy, jakoś będzie mniej więcej tak. Nawet nie pamiętam. I zobaczcie, kilka takich perełek. Życie na gorąco. A tu kto w tym życiu na gorąco? Ciach. Ja! Sweter na cztery sposoby. Popatrzcie tylko na tę stylizację. <laughs> I tutaj pani domu również. O, proszę, takie wiosenne stylizacje. Nie, to, to jest w Warszawie, więc to musiało być mm, dwa tysiące dziewiąty jakoś tak. I tutaj jeszcze jak w Teletydzień, jak prowadziłam imprezę dla A X N. I tutaj w For Fun T V pisali o mnie, że <laughs> przyznać trzeba, że bardzo z niej ruchliwa i spontaniczna prezenterka. No widzicie, już wtedy wiedzieli. A tu ja w sukniach ślubnych, jeszcze jakieś uroczystości. O, patrzcie w ogóle, który to jest rok, to ja nawet nie wiem. O, proszę, jaka sesja, to była jedna sukienka. O wow, o wow, także powrót do przeszłości, można się trochę pośmiać, powspominać. Tak, to, to musiał być chyba jakoś dwa tysiące dziewiąty e, rok. Ojoj. A tu jeszcze jak prowadziłam te programy w telewizji. <laughs> Haha. Ech, dobrze jest powspominać. No widzicie, życie czasami pisze takie scenariusze, że się ląduje w Sopocie. Marcel, powiedz cześć.
Cześć.
Jesteśmy z Bigosławem. Gdzie on jest? Bigosław, jak tam? Idziemy nad morze?
Tak,
Ja właśnie jeszcze nie wiem. Chodź, Bigosław. Czy on w ogóle widział morze? Nie mogę się dowiedzieć od Karoli, bo ona jest w Stanach. Nie odpisuje mi.
Ale on chyba był w trzech województwach.
W jakich był? Był w Podkarpackim.
Por... Nie, w Małopolskim był.
Aha.
Małopolskim, Mazowieckim i Pomorskim.
I teraz jesteś w Pomorskim, kolego. No chodź, zobacz, jak zareagujesz na morze. Bo podobała mu się tam y, mewa. I zaraz zobaczymy reakcję Bigosława na morze. No chodź, chodź, chodź chłopaku, chodź.
No i co ty myślisz, Bigosław, o morzu? Podoba się? O, o, sorry.
Oj, sorry.
Dobra. No, Bigosław.
Dostałeś ataku histerii chyba.
Nie, ale się trochę boi, co?
Nie, nie.
Nie chce wejść. No dobrze, to trochę dłużej potrwa. Chodź, Bigosław. Jakoś tak nieśmiało. No cóż, a teraz po podróży z Bigosławem do Sopotu pokażę Wam, jak wygląda tył mojego samochodu. Generalnie Bigos miał być na kocyku, leżeć spokojnie, no ale wyszło jak wyszło. Jak widzicie, wychodzą też jego sierść wychodzi. I taki jest efekt, <laughs> łącznie z szybami i znakami po jego języku. No, ale tak to jest, jak się przewozi pieski. Ale jedną rzecz Wam powiem, bo to się wysprząta, nie ma problemu, ma się kolegów detailerów. E, słuchajcie, jedna rzecz. E, Karola mi dała, to jest bardzo fajne. Tu się zaczepia smycz. Czekajcie, łapię. E, takie ładne to jest w ogóle. A tutaj się wpina po prostu to, tutaj, o. I bezpiecznie piesek może podróżować, tak? I się trzyma o smycz. Oczywiście Karola to ma całe tam oporządzenie w swoim samochodzie e, dla Bigosława. Ja dostałam tylko taką smycz, no ale ona to jeździ rzeczywiście z pełnymi zabezpieczeniami, ale e, to nam się naprawdę bardzo przydało i on sobie spokojnie tutaj siedział.